Dzień dobry, dziś w NaPoboczu nowy Nissan GT-R50, nowy Renault Captur oraz Nikola Tre. Zaczynamy! Jakiś czas temu mówiliśmy, że zdaniem Fiata model 124 Spider nie powinien otrzymać następcy. Teraz wiadomo, że włoski producent nie wyobraża sobie dalszego życia tego samochodu w Europie i jego produkcja zostanie zakończona. Chodzi tu zarówno o wersję Abarth, jak i tą zwykłą, które sprzedawane były jedynie przez 3 lata. Powodów jest kilka. Przede wszystkim samochód nie sprzedawał się i był kanibalizowany przez oczywistego bliźniaka Mazda MX-5. Po drugie, dostosowanie turbodoładowanego silnika 1.4 Multi-Air do norm emisji spalin Euro 6D Temp oraz Euro 6D jest nadzwyczaj trudne i przede wszystkim bardzo kosztowne. Sprzedaż tego modelu zostanie natomiast przesunięta i trafi do Ameryki. Volkswagen wrzucił do sieci pierwszą fotozapowiedź nowego modelu o nazwie Nivus. Auto nazywane jest Urban Coupe i jest po prostu bardziej designerskim crossoverem, który ma zrewolucjonizować rynek i trafić do segmentu w przyszłym roku. Firma nie zdradza nic więcej, ale wiele domyślić się można też patrząc po prostu na sam zwiastun. Widać przede wszystkim wysoko poprowadzoną maskę, agresywnie nakreśloną przednią szybę oraz powoli opadającą linię dachu ku tyłowi. Samochód ma być w 100% budowany i rozwijany w Brazylii. Zostanie zbudowany na platformie MQB i później trafi do Europy. Póki co wiemy jednak, że na rynku brazylijskim będzie napędzany litrową jednostką TSI z napędem na przód i skrzynią automatyczną oraz mocą 128 koni. Do wyboru będzie też sześciobiegowy manual, ale jedynie ze słabszym silnikiem o mocy 116 koni. 3 miesiące po ogłoszeniu dotyczącym nawiązania współpracy Nikola oraz Iveco prezentują pierwszy elektryczny ciągnik siodłowy o nazwie Nikola Tre. Pojazd bazuje na Iveco S-Way i charakteryzuje się przez to bardzo podobną stylistyką zewnętrzną. Zmiany są bardzo delikatne i obejmują podświetlane logo N na szczycie atrapy chłodnicy oraz światła przeciwmgłowe połączone z reflektorami ze światłami dziennymi LED. Na pokładzie ciężarówki zainstalowano pakiet baterii o pojemności 720 kWh, oferujący zasięg na jednym ładowaniu wynoszący ponad 400 km. Elektryczny napęd generuje 653 konie oraz 1800 Nm momentu obrotowego. Ciągnik występować będzie w wersji dwu- oraz trzyosiowej o dopuszczalnej masie całkowitej od 18 do 26 ton do użytku miejskiego oraz regionalnego. Pojazd zadebiutuje oficjalnie na targach IAA w Hanowerze. Pierwsze egzemplarze mają trafić do klientów w 2021 roku, a Nikola zapowiada, że w pełni elektryczny Tre jest pierwszym krokiem poprzedzającym pojawienie się pojazdu napędzanego ogniwami wodorowymi FCEV w 2023 roku.
McLaren zaprezentuje platformę podłogową nowej generacji wraz z nową, lżejszą hybrydową jednostką V6 za parę miesięcy. Brytyjski producent ma w planach wprowadzenie wariantów hybrydowych do wszystkich swoich modeli przez następne 4 lata. Auta mają charakteryzować się zasięgiem w trybie w pełni elektrycznym wynoszącym do 50 km. Ma również nadejść super samochód z napędem na 4 koła przyspieszający do setki w czasie 2,3 sekundy. Trafi do sprzedaży pod koniec przyszłego roku. Dodatkowo szef firmy zdradza, że nie powinniśmy raczej spodziewać się w pełni elektrycznego supersamochodu przez najbliższe kilka lat. Według niego w tym momencie baterie litowo-jonowe są zbyt ciężkie i zbyt kosztowne. Aktualna jeszcze generacja Nissana GT-R jest z nami już wystarczająco długo, żeby producent mógł podjąć jakieś kroki w tym kierunku i zaprezentować specjalnie przeprojektowaną limitowaną wersję modelu opartą na koncepcji GT-R50 Ital Design. Auto ma zostać wyprodukowane w ilości 50 egzemplarzy. Dostawy do klientów odbędą się dopiero w 2021 roku. Projektantom udało się z jednej strony pokazać nowoczesną, wręcz futurystyczną bryłę, a z drugiej strony zachować wszystkie cechy obecnego cywilnego modelu. Również względem samochodu koncepcyjnego nie zmieniło się za wiele. Największą modyfikacją jest wprowadzenie klasycznych bocznych lusterek zamiast cyfrowych. Pojazd ma być napędzany jednostką V6 3,8 litra o mocy 720 koni oraz 780 Nm momentu obrotowego. Każdy egzemplarz kosztuje ponad 1 000 000 euro, czyli jest 5 razy droższy od zwykłego GTR Nismo, na którym zresztą bazuje. Szpiegowskie zdjęcia odświeżonego BMW 6 GT pojawiły się w sieci na początku tegorocznego lata. Teraz udało się przyłapać samochód ponownie. Auto posiada delikatny kamuflaż w obrębie przedniego pasa oraz z tyłu. Można się zatem spodziewać, że w trakcie liftingu modyfikacji ulegnie kształt przednich reflektorów, a atrapa chłodnicy w typowy dla BMW sposób zostanie powiększona. Przeprojektowany zostanie też przedni oraz tylny zderzak. Wewnątrz powinniśmy spodziewać się jedynie odświeżonego systemu multimedialnego oraz pewnych zmian w tablicy zegarów. Pod maską z pewnością nadal pracować będzie 340-konny silnik, ale znajdzie się też hybrydowy napęd z flagowej siódemki 745i xDrive iPerformance. Bez wątpienia facelifting doda modelowi świeżości, jednak kontynuacja tego samochodu nie jest przez BMW przewidywana z racji na nikłe zainteresowanie.
Nad liftingiem pracuje też Audi, a dokładnie chodzi tym razem o najmniejszego crossovera w gamie, czyli Q2. Model istnieje na rynku już przez około 3 lata i pora na jego odświeżenie. Prototypy testowane są już na północy Szwecji. Delikatny kamuflaż daje do myślenia, zmieni się niewiele. Lifting Q2 przyniesie bowiem nowe przednie i tylne zderzaki, całkowicie przeprojektowane LEDowe światła, wewnątrz natomiast z pewnością pojawi się nowy system multimedialny MMI, wyglądający jak w nowym Audi A4. W ofercie oprócz konwencjonalnych jednostek napędowych będzie też SQ2, stanowiąca alternatywę dla T-Roca R oraz być może później RSQ2. Do oferty Skody trafił nowy Superb iV, czyli w wariancie hybrydowym. Samochód ten jest mocno spokrewniony z Passatem GTE. Do napędu służy tu jednostka 1.4 TSI 156 koni, połączona z silnikiem elektrycznym i baterią o pojemności 13 kWh, dorzucającą do masy dodatkowe 200 kg. Zmniejsza również kufer. Liftback mieści teraz 485 litrów, a kombi 510. Zbiornik paliwa również skurczył się do 50 litrów. Zgodnie z normą WLTP auto przejeżdża na prądzie do 63 km i rozpędza się do setki w 7,7 sekundy. Prędkość maksymalna wynosi natomiast ponad 200 km na godzinę. Łączna moc samochodu wynosi 218 koni, a ładowanie z domowego gniazdka ma trwać tu niecałe 4 godziny. Renault opublikowało również polski cennik modelu Captur nowej generacji. Ładny crossover dostępny będzie początkowo w odmianach Zen i Intense, a do wyboru będzie jeden z czterech silników. Bazową jednostką ma być silnik 1.0 TCE o mocy 100 koni. Francuski producent proponuje jeszcze dwie wersje silnika 1.3 TCE, 130 oraz 155 koni. Pojawi się tu też opcja skrzyni automatycznej. Mocniejszy wariant dostępny będzie jedynie z automatem EDC. Cennik zamknie diesel 1.5 Blue DCI 115 koni, który kosztować będzie od 78 900 zł. Najtańszy Captur z benzynową jednostką 100 koni ma być dostępny od 66 900 zł, a wersja LPG od 68 900 zł. Jakiś czas temu mały niemiecki producent sportowych samochodów ogłosił, że trwają prace nad całkowicie nowym modelem w gamie. Ostatnio udało się zakamuflowany prototyp MF6 przyłapać podczas przewożenia go lawetą na miejsce testu. Do napędu służyć ma tu silnik turbodoładowany 4.4 V8 zastosowany w obecnym BMW M5. Konsekwentnie Wiesmann wpakuje do nowego pojazdu 600 koni mechanicznych. Inną wyróżniającą cechą będzie niska masa samochodu. Sprawi to, że nowy MF6 będzie szybszy od obecnego dawcy. Z jednostką napędową połączona zostanie automatyczna 8-stopniowa przekładnia, a cała moc przenoszona będzie na tylne koła. Producent chwali się osiągami. Auto ma przyspieszać do setki w czasie 3,5 sekundy oraz osiągać prędkość maksymalną równą 320 km na godzinę. Nowy model zostanie zaprezentowany podczas następnych targów w Genewie w marcu.
Podoba Wam się nowa Tesla Cybertruck? Nawiązuje do dawnego stylu projektowania samochodów, dzięki któremu karoserie pojazdów miały kształt klina. Na początku lat 70. ubiegłego wieku Karmann zlecił Giugiaro wykonanie prototypu samochodu sportowego. W ten sposób rozpoczęły się prace nad nowym czteroosobowym trzydrzwiowym hatchbackiem o charakterystycznych nowoczesnych kształtach. W 1973 roku powstał koncept As the Peak, zbudowany w oparciu o Audi 80 B1. Od początku widać było tu jednak mocną inspirację projektantów modelem Maserati Boomerang. Tego samego roku nowy projekt Audi zaprezentował na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie. Spotkał się z wielkim zainteresowaniem. Nie tylko karoseria była kontrowersyjna. We wnętrzu zainstalowano dwuramienną kierownicę, deskę rozdzielczą w kształcie tuby oraz skórzaną tapicerkę z sakwami. Choć pojazd ten końcowo nie trafił do produkcji, to miał duży wpływ na dalsze projekty producenta. Zdobyte doświadczenie wykorzystano przy produkcji pierwszej generacji Volkswagena Scirocco. Dziękujemy Wam za oglądanie i za dzisiaj. Do zobaczenia jutro rano. Obejrzyjcie również poniedziałkowy odcinek testu z Peugeot 508. Do zobaczenia.